I ruszyły. Kto poprowadzi? No przez moment Harbinger, ale już poszedł na prowadzenie Jakuter. Jakuter, on dyktuje tempo, blisko niego Gerald na drugiej pozycji, tam jest Hot and Spicy, jest także Harbinger, z tyłu dwa konie to są Dolomiti oraz Modraszek. A prowadzi cały czas Jakuter. Jakuter, konie już są w pół zakrętu, on ma niewielką przewagę dwóch, trzech długości nad stawką. Na drugiej pozycji w tej chwili galopuje Gerald. Tuż obok niego przy wewnętrznej Harbinger, po zewnętrznej Hot and Spicy, Modraszek i na ostatniej pozycji Dolomiti. Na prostą wyprowadzi Jakuter. Jakuter, zbliża się do niego finiszujący Gerald i także polem rozpoczyna finisz Modraszek, właściwie środkiem toru tutaj, a od pola Hot and Spicy. To walka, ucieka Gerald, ma przewagę, atakuje go Hot and Spicy i także blisko jest Modraszek. Przy wewnętrznej trochę zyskała Dolomiti, ale to jest jeszcze daleko. Walka o pierwsze miejsce. Gerald na razie prowadzi, atakuje go mocno Modraszek. Gerald Modraszek. Jeszcze 100 metrów przy kanacie Dolomiti się przepycha na drugą pozycję i za chwilę celownik Gerald, Dolomiti, Modraszek, Harbinger, Hot and Spicy. Ostatni kończy ten, który prowadził, Jakuter.